Dzień dobry, nazywam się Iwona Szkrawan, przewodnicząca Rady Krajowej z A Z Z T K.
Proszę powiedzieć, ta dzisiejsza akcja strajkowa w jakim to celu jest?
Zwróciliśmy się do pracodawcy o podwyżki, ponieważ nie mieliśmy cztery lata podwyżek. Zarabiamy niewielkie pieniądze. Nasi koledzy, koleżanki mają po tysiąc dwieście złotych, tysiąc trzysta. Jest to praca bardzo odpowiedzialna. Maszyniści, drużyny konduktorskie. Powinniśmy zarabiać więcej, ponieważ, jak wiemy, wszystko drożeje i chcemy godnie zarabiać. Dzisiaj jest strajk ostrzegawczy, dwugodzinny, od godziny siódmej do godziny dziewiątej. Polega na zatrzymaniu pociągów przewozów regionalnych. Z informacji, jakie posiadam, stanęły pociągi przewozów regionalnych w całej Polsce. Ze Słupska mamy dwa pociągi, właśnie ten, który stoi, to jest pociąg do Szczecinka. Nie wyjechał o godzinie siódmej trzydzieści trzy. Jest jeszcze jeden pociąg do Białogardu, ósma czterdzieści dziewięć. On wyjedzie też z niewielkim opóźnieniem. Tak, jeżeli jutrzejsze rozmowy nie przyniosą skutku, to dwudziestego siódmego ma się odbyć strajk generalny.
E, na dworcu czekam od godziny siódmej dwadzieścia.
I nie wiedziała pani, że ten pociąg nie pojedzie?
E, to znaczy słyszałam o strajkach, owszem, ale przyszłam do kasy, pani mi normalnie powiedziała, że e, pociąg nie odjedzie. Wcześniej nigdzie żadnych wiadomości, który pociąg, jaki pociąg nie odjedzie, nie było no, nigdzie powiedziane. Przyszłam tutaj się państwa zapytać, państwo powiedzieli, strajkujący państwo, że pociąg odjedzie dopiero po godzinie dziewiątej, kiedy skończą się strajki.